Witam, witamy! Jak wy zapewne zauważycie, gramy na Creative Mode. Yy, Too Many Time sobie ściągnąłem dwie sekundy temu. No ale już wyłączam, żeby nie było skandalu, jak dzieci Doker. Nie żartuję. Yy, właśnie ściągnąłem sobie to, ja, ja tylko to robiłem. Co ty, what the fuck, what the, co, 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 co? Co ty?
Eee, nie!
Whee! Okej.
Eee.
Okej, teraz ja wam zaprezentuję, co zbudowaliśmy przez dwadzieścia minut, a on się tam niech bawi. Tutaj jest oto y, mój mały Park Sobieski. W Parku Sobieskim są najładniejsze okazy najświeższych drzew. Są ładne wodospady, krzech, krzaki, namioty naturalnie stworzone.
Już mam pomysł, co zrobię.
Tutaj mieszka sam Super Cukier Puder. Link do tej mapki damy wam y, w opisie do filmiku, jeśli skończymy. Tutaj jest bardzo dzika natura i mały okiach, który wlatuje mi do domu. Następnie jest y, sarkofag. Sarkofag samego pana Okiacha, czyli księdza bez buzi. On się oto powinno się otworzyć. Ja to... O, <gasps> popatrzcie na to. Na to, popatrzcie, jakie to jest. Ups. Tak to wygląda. I to jest, to, to jest, to on to wszystko powinien pochować, ale nie wiem, czy on to tego nie pochował. Tutaj jest jego sarkofag. I teraz, gdzie ty jesteś, Marcel?
To...
Aha, to jest nasza strzelnia, o której oczywiście zapomniałem. A tutaj... Pararara, drzewo życia, domek na drzewie. Dararara. Nom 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 nom. Dararara. Dom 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 dom. Da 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 da. Da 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 da. Okej, nie, dobra. Oto to wygląda domu, jeszcze nic nie zagospodarowane. Ale my tylko to był pierwszy odcinek. I my zaczniemy coś budować. Co byś chciał zbudować? Powiedz mi, ty kochany okiaszku.
E, nie wiem. Na razie myślę jeszcze.
A może wiem, co zbudujemy?
Tak. Mount Everest.
No nawet nie głupi pomysł. Dobra, ja zaczęłam Mount Everest, a Mount Everest jest... Co to jest? Stone bricks. Nie, z czystego kamienia. Czy z cegieł kamiennych? Z czystego. Do, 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 do. Co buduję?
Hmm, myślę właśnie, co zbudować. No ciągle mi się tu nie chce załadować.
A może... A ja wiem, co możemy zbudować.
Most przetrwania.
No to wal.
I
A, wiem. Wiem, jak coś zbudować może.
my, jakie, my jako skauci musimy żyć życiem, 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 jeszcze raz życiem. Dobra, dobra. Most będzie, tu zrobię taką salę treningową, parkour. Będziemy wszystkiego spodziewać. <laughs> Yy, dobra, trapdoor będzie potrzebny? Będzie potrzebny. Most przetrwania budujemy w ten sposób. Kładziemy bloczki.
Ale mi dałeś ten pomysł. Escape'a może robimy. Albo mapkę przygodową.
Możliwe, możliwe. Nawet nie głupi pomysł. Powiem wam szczerze, ja pierwszy raz to w życiu robię. On to już robił. Okay.
Nie, moja piramida znikła.
A u mnie szóste.
Chwila.
Uwaga.
Eee.
Ym, robimy, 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 robimy. A może zrobię to na czas, że jeśli nadepnie na ten guzik, to masz paręnaście sekund, żeby wyjść. Jak nie, to spotka cię natura.
A to zrób. A ja na dole robię ten z lawą. Zrób to dłuższe może.
Wie, wie, wiesz, co byś mógł zrobić? Pod tym lawę. To czemu tylko to się zapaliło?
No to chcę.
Aha.
Rób takie długie, jak to jest to na dole.
Dobrze, poczekaj, czekaj, czekaj. Ehm... Aha, dobra, tu będzie musiał być. Przykro mi, ale redstone będzie wystawał, bo ja nie mam pomysłu, jak to zagospodarować, żeby redstone nie wystawał. Więc na razie będzie redstone. A to na pewno jest to? Czekaj. Yy, zobaczmy. La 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 la, uciekamy, uciekamy.
Ja mam gorącą kąpiel.
Poczekaj, czemu beze mnie się kopiesz? O! Nie ma to jak...
Taka gorąca, że aż płonę.
Wiesz, co należy zrobić? Żeby na, żeby na sto procent spadli do tej lawy, a nie, że oni tylko wyjdą sobie na przykład.
Tutaj będzie początek escape'a.
Jak to nie będzie escape, to jest tylko taki... Jeśli chcesz być scoutem jak ja, musisz przejść ten test. Rób drugą taką ścianę. Ale ty szybki jesteś. Yy, czemu ty takie długie też żeś to zrobił?
Nie wiem.
A ja mam wiedzieć. Okej. Yy, wiem, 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 że robimy to na survive, yy, na Creative Mode, ale ja naprawdę bardzo lubię robić na Creative Mode takie rzeczy, niż spawnować co pięć minut itemy. I ja myślałem, że my to będziemy robić na survivalu, yy, dlatego yy, ściągnę sobie Too Many Items, ale pomyślałem, że nie. Dobra, okiach, prezentacja, bye bye! <laughs> Ej, o tutaj, o tutaj, o tutaj, stań przede mną. No, stań przede mną, ja zrobię This is Sparta.
Wleć do góry.
Ej, patrz to, patrz to! Ja płonę!
<laughs> Ej, dawaj no.
<laughs>
Dobra, chodź tutaj do góry. <laughs> Ale ty powoli się wynurzysz jak potwór. Stań na tej klapie, tylko pięć wyleć. Stań y, na tej klapie przede mną.
Już idę.
Prosto przede mną, z bloczek przede mną. This! Stań tutaj, na tym, na... This is Sparta! <laughs> No, no, this is madness! This is madness! A może by to zrobić tak, coś takiego? Dobra, nie wiem, to będzie. Teraz
Można po prostu przejść to, to jak ja. Bez kłopotu.
to będzie trochę parkouru. Czemu ja takie tego dużo to robię? Gdzieś to będzie musiał być checkpoint. Okej, my zaraz będziemy chyba to kończyć, no bo za długie to nie może być, no bo to się bardzo długo wgrywa. A, tak? To szybko przeszło, no to troszeczkę powiększymy. Podniesiemy ryzyko o dwa bloczki.
Ale tu łatwo, człowieku.
<laughs> Jak potem będzie lawa, to naprawdę będzie bardzo łatwe. Ale łatwe, nie? A, to przeszłeś.
Tak? Weszłem.
Okej, to by było na tyle chyba w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. O i odwiedźcie jego kanał. I właśnie jego kanał po, powinien się pojawić tutaj u góry.
Nara!
Ja nie mogę, tutaj powinien się wyskoczyć jego kanał. I kliknie, klikajcie to. Na razie, cześć!